Biblioteka z kotem. Czarnym kotem.
Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Biblioteka z kotem. Ja nazywam się Zuzanna Malinowska i opowiem Wam dzisiaj o książce Marlen Haushofer Ściana. To książka, która została mi polecana przez kilka osób, ale przede wszystkim przez panią Annę z kanału Czytam i Piszę. Przeczytałam ją już dawno, to znaczy w pierwszej <laughs> części kwietnia, ale noszę się tak trochę jak kura z jajkiem, jak Wam opowiedzieć o niej, bo to nie jest książka, o której jest łatwo opowiedzieć. Dodam tylko tak tyle, że bardzo mi się podobała. Bardzo mi się podobała i do dzisiaj gdzieś noszę ją w sobie i myślę, że to będzie jeszcze długo trwało. To też jest książka, do której prawdopodobnie będę wracać. Autorką jest Marlen Haushofer. Urodzona w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, zmarła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Napisała kilka powieści, niezbyt wiele. Najbardziej znaną powieścią tej autorki jest właśnie Ściana. Ona też jakby no, zyskała taki najszerszy odbiór i była najwięcej tłumaczona na inne języki. I teraz co Wam powiedzieć o tej książce? Kochani, to jest książka, którą autorka napisała w odpowiedzi na wybudowanie muru berlińskiego. Ona powstała w czasie zimnej wojny. I to być może jest też jakimś kluczem do zrozumienia pewnego tła tej historii. To były czasy, w których, to mówię dla tych młodszych osób, które tego nie przeżyły, ja zresztą również nie byłam wtedy jeszcze na świecie, to były czasy, w których można powiedzieć, że konflikt zbrojny pomiędzy siłami Zachodu i Wschodu, mówię o Europie, wisiał na włosku. Były bardzo, bardzo nieprzyjemne, trudne czasy, w których osoby, które jeszcze całkiem dobrze pamiętały drugą wojnę światową i wszystkie nieszczęścia, które się z tym wiązały, przeżywały dużo stresu, zwłaszcza wrażliwi ludzie, tacy jak pisarze. I myślę, że właśnie dlatego powstała ta książka. Zacznijmy może od treści. Treść jest bardzo, powiedziałabym, prosta, a jednocześnie zupełnie nieprosta. Ci, którzy przeczytają tą książkę, zrozumieją, jak trudno jest o niej opowiedzieć. Mamy tutaj kobietę, która przyjeżdża w odwiedziny do swojej siostry i szwagra, którzy mają domek myśliwski w środku lasu, pięknym, pięknie położony. Rzecz dzieje się, jak przypuszczam, w Austrii, bo powiedzmy sobie, autorka jest Austriaczką, w górach.
Zaczyna się po prostu banalnie. Nasza bohaterka gotuje jedzenie, czeka na powrót swojej siostry i szwagra, którzy wyjechali do wsi, być może na zakupy. Tymczasem wraca sam pies, a oni nie wracają z jakiegoś powodu. Czas płynie, oni nie wracają. Coraz więcej um, obaw, coraz więcej wątpliwości rodzi się w, w bohaterce, której imienia nawet nie znamy. I postanawia ona wyruszyć na, na ich poszukiwanie, no, tknięta jakimś złym przeczuciem. Bierze ze sobą psa myśliwskiego, który jest znakomicie wyszkolony, jest świetnym psa, jest świetnym bohaterem tej książki również. Ten pies jest bardzo ważny. W ogóle zwierzęta są niezwykle ważne w tej książce. Ale wracając do zdania, które przed chwilą rozpoczęłam. Nasza bohaterka wyrusza razem z psem i w pewnym momencie drogi odkrywa coś przerażającego. A mianowicie, że dalej nie da się iść. Że jest ściana, szklana ściana, która oddziela ją, można powiedzieć, na całej szerokości świata, <laughs> tak się wydaje w każdym razie, od tego, co jest poza nim. Że ona jest oddzielona, że ta szklana ściana sprawia, że po prostu dalej nie da się przejść. Nie wie w ogóle, skąd ona się wzięła. Ale potem obserwując różne rzeczy, które znajdują się po drugiej stronie tej szklanej ściany, widzi na przykład mężczyznę, który potem z czasem się przewraca i sądzi, że on nie żyje. Zwierzęta też wyglądają na nieżywe. No, bohaterka przypuszcza, że musiało dojść do jakiejś um, eksplozji, jakiejś no, zupełnie nieznanej e, bomby, czy jakiej, jakiegoś rodzaju broni, która spowodowała jakby wypiętrzenie się tej ściany i jednocześnie zabiła wszystkie istoty po tamtej stronie ściany. E, można powiedzieć, że sytuacja jest apokaliptyczna. Kraniec świata, nie wiadomo, co jest gdzieś tam po drugiej stronie, ale możemy przypuszczać, że tam jest śmierć i pożoga. Nasza bohaterka ma rodzinę, którą zostawiła i zostaje sama uwięziona w tym domku, domku myśliwskim, no pośrodku gór, gdzieś tam w lesie. Sama, nie sama, z psem. Pies okazuje się bardzo ważnym towarzyszem i niezwykle pomocnym, można powiedzieć, strażnikiem. Nie chcę wam opowiadać tej historii jakby szczegółowo, bo jaki to ma sens. W każdym razie powiem wam tak, ja się obawiałam, że ta książka będzie nudna. Zwyczajnie. Myślę sobie, o matko, no dobra, wiedziałam, że zaczyna się właśnie tym, że się pojawia ściana, że ona jest uwięziona gdzieś w lesie, w jakimś domku myśliwskim. I mówię, no i teraz to już będzie jakaś kolosalna nuda. No bo co też tam się może wydarzyć, tak? Hmm. Otóż bardzo zdziwiła mnie ta autorka. Nie nudziłam się ani chwili. Tam się ciągle coś działo, chociaż rzeczywiście ktoś, kto poszukuje jakichś, nie wiem, ekscytacji na miarę thrillera, no to nie wiem, czy je tam znajdzie. Choć oczywiście są takie momenty bardzo trudne. Ta książka mówi dużo o przyrodzie. Mówi dużo o przyrodzie, ale nie jest w ogóle nudna. Mówi dużo o przeżyciu w, w trudnych warunkach. Pokazuje nam, jak bardzo nasza cywilizacja, od, że tak powiem, odsunęła nas od natury. No, oduczyła nas bardzo wielu przydatnych umiejętności, które pomogą nam, mogą pomóc nam przetrwać w takiej właśnie krytycznej sytuacji, w jakiej znajduje się bohaterka. No oczywiście ona również jest tego świadoma, że ona nie umie wielu rzeczy, nie ma pojęcia o różnych rzeczy, na przykład o uprawie roślin nie ma pojęcia. Tutaj wszystko się odbywa na zasadzie metody prób i błędów. Na szczęście jej szwagier jest takim typem chomika, który wszystko gromadzi i na wszelką, na wszelki wypadek, na czarną godzinę i tak dalej, no i czarna godzina wybija. I dzięki temu udaje jej się jakoś tam żyć. Mamy tu w tej opowieści kilka lat z jej życia. Nie, nie wiemy, jak ona się kończy. Nie wiemy, jak ona się kończy. Jest wiele wzruszeń, wiele pięknych chwil. Wiele wspaniałych zwierząt jest tutaj opisanych. Dla ludzi, którzy kochają zwierzęta, myślę, że to będzie piękna książka. Jest też pię- pięknie mówi o kotach. Pięknie. Yy, właśnie czytałam, że wydawca początkowo nie chciał tej książki wydać, bo powiedział jej, że to jest książka o kotach i on nie będzie wydawał książki o kotach, bo kto to będzie czytał. To nie jest książka o kotach, aczkolwiek koty są tam bardzo ważnymi bohaterami. Yy, I polecam Wam ogromnie tą książkę, właśnie po to, żeby się przekonać, jak bardzo daleko jesteśmy od natury. Szczególnie tym z Was, którzy kochają zwierzęta, którzy kochają naturę, którzy myśleli wielokrotnie, tak jak ja, o tym, żeby rzucić wszystko i uciec w Bieszczady, albo gdzieś w ogóle na wieś w każdym razie. Więc ci z Was, którzy mają taką potrzebę bycia blisko natury, ale jednak ciągle tkwią w mieście, myślę, że to jest bardzo pouczająca, pouczająca książka dla Was. Poza tym ona jest refleksyjna, jest filozoficzna, jest mądra. Ona każe nam zadawać sobie liczne pytania. Ja sobie zadawałam wiele pytań, czytając tę książkę, bo szukałam też wielu odniesień do swojego życia w doświadczeniach bohaterki. Choć oczywiście nigdy nie byłam w żadnym domku myśliwskim na samym końcu świata w górach. Ale powiem Wam, że miałam w swoim życiu taki epizod, to były cztery miesiące, kiedy razem z moim aktualnym partnerem, to było wieki temu, prowadziliśmy schronisko w górach, a właściwie to była chatka studencka na Skalance nad Zwardoniem. Ci z Was, którzy wiedzą, to jest trasa na Wielką Raczę.
I przez te cztery miesiące codziennie, no nie tylko, że tam mieszkałam, ja tam ciężko pracowałam, wstawałam o piątej rano, zaczynałam od mycia łazienek i tak dalej, przygotowaniem, bo tam się oczywiście paliło w piecu, palenie w piecu, przygotowywaniem śniadania dla tych, co tam, ja byłam tam jeszcze z dziećmi, więc musiałam przygotować dzieciom śniadanie, obudzić dzieci i tak dalej, i tak dalej. Potem turyści, potem turyści się wymeldowywali, potem trzeba było pozmieniać pościel i tak dalej. Prowadzenie takiego, mm, takiego miejsca, jakim jest schronisko w górach, jest, no jest bardzo trudne i tak naprawdę jest dużo, dużo pracy, ale miałam poczucie, powiem Wam, że robię coś prawdziwego, że to jest moje prawdziwe życie, że my tutaj w mieście mamy taki komfort i taką wygodę, że wiele urządzeń, elektrycznych głównie, <laughs> nas wyręcza. Wyręcza nas najróżniejszych, na przykład z prania, prawda? Ja tam nie miałam pralki, nawet frani, wyobraźcie sobie. I te cztery miesiące prałam wyłącznie ręcznie. <clears throat> Trzeba było naprawdę zająć się wieloma rzeczami. To, to były naprawdę bardzo ciężkie, ciężkie czasy. Ale z drugiej strony do dziś wspominam tą przygodę tego odosobnienia górskiego jako coś niezwykle pięknego i nigdy nie zapomnę, że ósmego września spadł śnieg. I patrzyliśmy na te zaśnieżone góry. Było zimno, jak nie powiem co. I my w tych górach, stojąc na werandzie tej chatki, nie wiem jak ona teraz wygląda, nie byłam tam całe wieki. W każdym razie stojąc na werandzie tej chatki mieliśmy taki wspaniały widok na dolinę, tam Dolina Soli się tak nazywa, znaczy Sól, miejscowość się nazywa Sól. I po prostu było przepięknie. I to są tego typu doświadczenia bliskości natury, których w żadnym wypadku nie, nie da ci, że tak powiem, internet, ani, ani żaden film. To jest coś, co nas łączy z naszymi przodkami. Tak to czuję i tak to widzę, bowiem oni też mieszkali no, blisko lasu, blisko natury. Oni byli jej częścią. Ktoś mi kiedyś powiedział, dlaczego człowiek tak bardzo kocha las? Dlaczego tak wielu ludzi czuje się bezpiecznie w lesie? Dlaczego las ma tak, takie kojące dla nas oddziaływanie na nas kojące? Gdzieś tam niweluje różne lęki. Jest to stwierdzone naukowo. To nie jest tak, że ja to wymyśliłam, czy to jest doświadczenie paru moich znajomych. Dlaczego? Dlatego, że przez tysiąclecia ludzie chronili się w lasach. Ludzie mieszkali w lasach. Las był dla nas też takim miejscem naturalnym. Las nas przyjmował. Rodziliśmy się w lesie i umierali w lesie. To były Justyna i Kuba z kanału Cafe Wiedza powiedzieliby nam, ile to było tysięcy lat, ale to były być może nawet miliony. W każdym razie jakby pochodzimy z lasu. Tak jak kiedyś Jonasz Kofta mm, <laughs> śpiewał, pamiętajcie o ogrodach, ponieważ stamtąd przyszliśmy. Ja myślę, że przyszliśmy z lasu. Przyszliśmy z lasu, pamiętajcie o lesie i przeczytajcie sobie tą książkę właśnie po to, żeby zobaczyć, jak to jest żyć w lesie. Komuś, kto jakby zostaje wyrwany e, z naszej cywilizacji i nie jest przygotowany do tego typu przygód. Zapraszam Was do książki Marlen Haushofer Ściana. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mam nadzieję, że nie będziecie żałować. Ja nie żałuję i bardzo gorąco ją polecam. Ale jak mówię, jeżeli ktoś spodziewa się wartkiej akcji, to może jednak niech sobie daruje. <laughs> Trzymajcie się, pa pa!